Czas naprawy zacząć. Widzicie, muszę to kółko podkręcać, wzmocnić to wszystko, pościskać i nowy dać śruby, bo nie można normalnie pracować. Tak jak tamte. No niestety te deski się tak rozwarstwiają, mimo że są podwójne. Ale widzicie, akurat tu, gdzie śruby były wkręcane, poszło. Taka mała naprawa. Mam tego takich, wiecie, pierdółek całą masę. Dzisiaj zamierzam trochę pochodzić. Zobaczymy, czy coś widać. Dzisiaj zamierzam trochę pochodzić i jakby to wszystko porobić. Nie jakby, tylko porobić. Aj, mam doła, wiecie. Ta malutka źle się ma. Chyba dostała dzisiaj antybiotyk. My ją karmimy cały czas, ale chyba nie. Mimo najszczerszych chęci to nic z tego nie wyjdzie. Dziwne, bo wiecie, była z nami. No coś może źle zrobiliśmy w międzyczasie. Była z nami, mocno ruszyła do przodu. Na tyle mocno, że sądziliśmy, że jak wróci do domu, to tylko jej, to znaczy do domu, do zwierzaków, to tylko jej to jakby pomoże. O, masz. Chodź tu, Siusiek. Chodź, nie, Amber, dobrze, ale chodź tamten Siusiek, chodź. Popatrz. Będzie poznaje butelkę? Chodź na butelkę, chodź na butelkę.
Chodź.
I poznała, widzisz, że idzie?
Zobaczcie, Amber zaadoptowałam. Oj, patrz, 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 patrz.
Myję ją.
Ale Amberku, czekaj, no.
No dobrze, Amber nie wie.
Oj, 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 oj. Dobrze, good girl, stay, Amber, stay. Sit. Amber, dobrze. Ale głodna. Wiecie co, no musieliśmy przynieść znowuż malucha do domciu. Jejciu, Amber, daj jej zjeść, kochana. Boże, jak ona ją czyści.
Ale Klaudia, Amber też chce coś zjeść.
I no, a malutka była tam sama w obórce, znaczy nie sama, no była jakoś tak w rogu, odstawała, trzęsła się, widać, że chciała do cycunia, ale wszystkie ją odganiają tam.
Za słaba jest, nie ma tym przebicia, wiecie, tamte już podrosły ostro, one se już...
Ona jest za słaba. Tak, my próbujemy, my nie chcemy jej, wiecie, no przyzwyczaić do siebie i żebyśmy my matkowali jej, no ale jak ona...
Także ona i tak jest, właściwie większość dnia jest sama, ona dostaje rano, my ją karmimy i wieczorem, no tak jak teraz.
No takim teraz jest późno popołudnie, no.
Ale ciągnie.
Ale ciągnie.
Wiecie, musimy dać jej siłę, ona musi dogonić stado.
No wiecie, no nie zostawimy, bo po prostu, że musi się przyzwyczaić.
No.
No wiecie, no tak, no czemu musicie rozsądnie do tego też podejść, prawda? Chodzi, ale widać na tych nóżkach tak niepewnie i futro.
Futro ma mniejsze. No niestety tam jedna jej siostra wszystko wyciągnęła.
Amber! Amber, no opanuj się. Tak, teraz mi buziaczka. Najpierw jej tyłek liczysz. O Jezu, no zobacz.
Ona ją całą wylizuje. Nie może się opanować.
To co, że pępka nie chciała odgryźć.
Amber, nie, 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 nie.
Tam nie trzeba.
O, kochana, ostrożnie, ostrożnie, już nie przesadzaj. <laughs> Ty sieroto.
No już, no już.
Chcesz jeszcze?
Spokojnie. No wszystko wypiję. Ile tam dać? Pół butelki?
No ty mi dałeś tą buteleczkę, kochanie.
Aha, to z rana wszystko było.
To jest z rana, tak.
A, no podgrzane, dobrze. To tylko trzeba będzie jeszcze...
No zobacz, widzisz? Ona dalej trzęsie się.
No.
Oj, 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 oj. No ona jest naprawdę kruszynka. Ampciu, proszę, Amber, proszę tutaj. Naprawdę, już, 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 nie przesadzaj, dziewczynko. Stay, Amber. Coś jeszcze, rybciu? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. No tutaj, o.
Się nieźle.
No zobacz, jak ciągnie. Nie. Już teraz, wiesz co, już teraz dostała troszeczkę, ale już tak, chyba już tak nie było takiego entuzjazmu jak na początku.
Już tak, już jest, już tak. Nie.
Nie, już nie. Ale powiem Ci, że naprawdę chyba jak tutaj jest 60, to z 50 ml spokojnie wypiła.
No, dobrze. No. Trzęsie się cały czas.
No cały czas się trzęsie nasza kruszynka.
Widzicie?
No mamy trochę lekkie obawy. Wiecie co, zawsze mówią, że pierwszy tydzień jest najważniejszy.
No, do niej. No, ale czy ona tej siarki dostateczną ilość, znaczy, no później dostała, ale koziej.
Koziej.
Ale matki przecież dalej produkuje, tylko ona może się tak nie dosywa za bardzo.
Tak.
Ale futro tam pozostałe mają takie gęściejsze, takie twardsze, wiecie? A ta ma tak jakby tylko podszorstek miała, no taka jest, no właśnie niedorozwinięta.
Znaczy, no coś jest nie do końca. Ampciu, delikatnie.
Amciu, delikatnie. Amber.
Amber.
Ty, a dechodowcu.
Proszę, proszę się wycofać. Amber, back.
Już I'm back. Back.
Back. Dobrze.
No zobaczymy, czas wszystko pokaże.
Chodź. Chodź, chodź nasza kruszynko, chodź. Chodź, kruszynko. Amber chce się bawić, wiesz, i dlatego. No chodź, robaczku, chodź, kruszynko.
Stay. Ale dobrze sobie radzi na śliskiej powierzchni.
Mhm.
Tak, tak. Tupę możesz się wylizać.
<laughs> Poszedł Doberman. Opiekuńcza matka.
No, tylko mnie nie cały Amber.
<laughs> Teraz buziaczek, tak. Ampciu, cofnij się. Back. Dobrze.
No wiesz. Pewnie byś chciała, żeby ci cieplej zrobić, co? I nóżki ona ma zimne.
No. No, ona... Wiesz, ale żebyśmy jej za bardzo nie przyzwyczaili. Ampciu, stay. Nie może usiedzieć, co?
No.
<laughs> Dobra, my ją troszeczkę tutaj potrzymamy i za kilka minut jeszcze, o, zasnęła. Ona śpi, kochanie.
No i co ona?
Najedzona jest, och, maleństwo. Dobra, no to posiedź z nią troszeczkę i później ją zaniesiemy. Stej, Amberku, stej, Boże. ADHD-owcu, no proszę cię, uspokój się, patrzcie, jaka podjarana jest. Nie, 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 nie. Dziecko poszło spać. Już.
Matołowa, ale tu wzmocniłem, bo ta tylnia deska się rozchodziła, ta się rozchodziła, więc jest tymi wzmocniona. Tu mogłem zrobić z jednego kawałka, ale wyszło jak wyszło. No i te śruby, które tu są wkręcone, wkręcają się też w tą deskę, bo te są rozwalone. No i czas pokażę, przepraszam, czy są wystarczająco, czy ta jest wystarczająco długa, bo to się boję, że niekoniecznie musi być. Trzyma na razie, zobaczymy. W dłuższej perspektywie. Dobra, jeden mini projekt zrobiony. Lecę wymienić narzędzia i będę zaraz robił coś innego.
Jak?
No wydaje się, że wszystko jest zalężone.
Tak? Pamiętacie w odcinku o inkubacji, jak wam wspominaliśmy właśnie, że trzeba sprawdzać jajeczka po tygodniu? To nam minęło właśnie 8 dni.
No minęło 8 dni.
No i teraz sprawdzamy, jak tam, czy są zalężone. Jak na razie Marcin żadnego nie odłożył na bok.
Odrzucił.
No ale wiadomo, jesteśmy dopiero na samym początku. I też dla Was, z ciekawości, żeby tak samo sprawdzić, tak jak czy wspominaliśmy, czy faktycznie jest taka duża zalęgalność.
Chodź, pokaż tu. Ciekawie widać.
Niesamowite, co?
Widzicie, jak się rusza, jak serce pompuje? Także nowe życie powstaje.
Tak wygląda właśnie zalężona.
Nie wyziębianie.
A pokaż to jajko, które uważasz, że nie.
No, uważam, że nie.
Mhm.
Popatrzcie. Jest tam żyłka, ale jest inaczej się układa.
Tak, tak. Jest żyłka, ale nic nie ma faktycznie.
I tutaj tak samo, zobaczycie wszystkie inne. O, widać? Jest jak słoneczko.
Tak, nic nie ma.
O, tam pływa żółtko, to widzicie żółtko, ale ono się nie za...
To samo. O, patrz, patrz, patrz.
Widzisz, tu coś się robiło, no ale nie wyszło.
Coś się robiło, próbowała, tak. Mhm.
No powiem wam, że no na razie jest rewelacyjne moim zdaniem zalężenie. Oczywiście, słuchajcie, to wcale nie znaczy...
Ale to jest pierwsza taca, prawda?
Tutaj chyba też nie. Tak, to wcale nie znaczy, że wszystkie się z tego wylęgną, prawda? Ale to jest ten pierwszy taki odsiew. Mi się wydaje, że tamte trzy, to jeszcze ty sama sprawdzisz.
Mhm.
Pamiętajcie, to jest 33 jajka, na razie 3 odpadły. To już jest złe.
Tak? Już widziałeś?
Tak, bo widzisz, jak się świeci?
Mhm.
Embrion się nie pojawił. 4 jajka. Jest dobrze. My uważamy to za bardzo dobre lężność. Bardzo dobrą lężność. Wiesz, i tamte utrzymają, wiesz, jakby ten standard, to...
Dobra. Powiemy wam na końcu ile...
Tak, no ile, jaki był odpad ze 100 jajek.
Dokładnie.
No nie jest źle.
Zaraz wam pokażemy, ile jajek. Marcin tylko wsadzi tą ostatnią tackę. Ja już wam mówię, ile jajek jest. 2, 4, słuchajcie, 5 jajek. 5 jajek to jest chyba jeszcze lepiej niż w zeszłym roku, prawda?
No i Marcin, i plus, żeby było jasne, ja już się przyznaję, że jak jedno się nie wykluje, to może być z mojej strony, bo uderzyłem, wiecie, i troszkę pękła skorupka, nie spękła brona, ale troszkę, no łapy, ja mówiłem cały czas, ja łapy mam bardzo sztywne.
A co takiego? Aha. Błona. No przy wkładaniu, no wiecie. Tak, tak, ale no 5 jajek bez twojej winy, no to ja uważam, że to jest no bardzo dobra zalęgalność.
No, to jest... Oczywiście to ciągle nie znaczy, że wykluje się 100%. To są te takie jakby oczywiste po 8 dniach.
Tak, tak.
Ale teraz już zostawiamy je, bo każdy z nich miał płód.
Który zaczął się rozwijać.
To bierzemy do domu, oczywiście do mycia, żebyście nie pomyśleli, że ja później w tym mydło zrobię. Nie, robiłam teraz przed sekundą i dlatego, znaczy przed sekundą, wczoraj to robiłam i po prostu trzeba to wziąć i umyć.
Zresztą to i tak nie będzie, umówmy się, dla was mydełko, bo my teraz robimy testy.
Testowe.
No to już wezmę tak w ręce.
No pokaż się.
To jest na właśnie łoju robionym, wołowym, z dodatkiem lawendy i Klaudia po prostu i geranium, tak?
Geranium. I również. Tak.
Faktycznie ma zapaszek już jest to znacznie bardziej coś atrakcyjne, no.
Ale to jest taki tester, wiecie co, ja tak zrobiłam jedną foremkę.
Zapachowe mydło. Ale to jest tester, widzicie, że to nie wychodziło, takie żyłki są tutaj.
No wiem, jak z tym tłuszczem się obchodzić, że on mi szybciej tężeje, że muszę szybciej to robić.
No.
No ale to dla mnie tak pewnego rodzaju nauka jest, prawda?
Ale ładnie pachnie.
I zobaczcie, no żeby produkt był, żebym ja była zadowolona do sprzedaży, no to muszę kilka prób tutaj zrobić.
O, widzicie takie no. Tak, za szybko gęstnią, widzicie, co się porobiło?
Tak, za szybko.
Tutaj też góra uklapywana, o tutaj, no to są, tutaj takie żyłki.
No dokładnie, no to się nie nadaje. To jest dla nas oczywiście, to się nie zmarnuje, ale wiem, co muszę poprawić.
No. Nie, to wiecie, to bez przesady. No.
No ale tak, ale no ja bym się wstydziła, żeby coś takiego sprzedać.
Ale tak czy siak, my chcemy, żeby... Tak. No, właśnie na tym to polega te całe dopracowywanie, co nie? Dobra, dobra, bo ja już się spociłem.
Dobra, lecimy, bierz to. Lecimy.
Pewnie już tutaj wiadomo, co będę chciał naprawiać. Pozwalają się te bramki. Nie muszę je jak najszybciej ponaprawiać, bo wtedy wszystko inne zaczyna strzelać w nich. No niestety jest to taki produkt, no często używane, to też nie ma co powiedzieć. Ale wiesz, trzyma się jedno drugiego.
No. A tam śruba się ułamała i została, czy jak?
Widzisz, tak, ułamała się i właśnie dlatego ja nie mam jak tego za bardzo już wzmocnić.
A, i to jest najgorsze, co nie? No właśnie. A klej?
Nie.
Jakiś? Nie?
Musiałbym to jakoś jakimś cudem wyciągnąć, ale to jest, wiesz, ja to przewiercone jest, wiesz?
Aha.
I to jest drugie przewiercenie. Może, kurde, ja jeszcze bym tu zrobił nawet drugie.
A po co to przewiercenie, Rybciu, robisz?
Bo ja sobie tu przepuszczam ten drut. Tu o te przewiercenie, o te.
Aha, rozumiem, no.
I po prostu razem to jakby tak zszywam.
A ty jesteś taki pomysłowy Dobromił.
Taki się już sobie urodziłem. Ale to już chyba dzisiaj mówiłem.
<laughs> Nieskromnie mówiąc.
Dlaczego nieskromnie?
Ojejciu, no przecież komplement ci sprawiłam, bojciu.
No to dlaczego? To dlaczego?
No bo żebyś za bardzo nie urósł w piórka, już tak nie przesadzaj.
No.
No zrobiłam ci komplement, ale wiesz, no tak wszystko z umiarem.
Aha, to w ten sposób zagrywasz kartę, tak?
<laughs> Tak.
Zniszczę cię.
Dobra.
Tak jak zniszczyłem twojego chomika. Przecież ty nie miałaś chomika.
Ale no właśnie chciałam to <laughs> napomknąć.
No widzisz. No jest, nie?
No nie, trzyma się. No. To chyba te drzwiczki chyba nie były takie najgorsze, gorzej to po tamte.
Jeszcze tamte są rozwalone i tamte są podwójnie rozwalone.
No właśnie.
I jeszcze co mam po tych podwójnie rozwalonych? Bo ja już tak króliki już zrobiłem.
No, aha, dzisiaj dzień napraw, tak?
No. Ale tu już za dużo i muszę naprawić jeszcze grzędę. O, to szybko naprawię grzędę. Całkiem rozpatrzony.
Wiem, bo tutaj i dół,
I dół, cały i dół był naprawiany, tylko się cały porozwalał.
i góra.
Ale ja go już teraz zrobię inaczej chyba. Tu też widzę, że próbowałem w ten sposób, ale robiłem miękkim drutem.
Tak, widzę. Aha.
I chyba to po prostu nie do końca.
No ty co taka ciekawska jesteś? Patrzysz, tak? Co my tutaj robimy? Nie wiecie, no niby takie pierdółki, ale to tam wam czas zajmuje. I tak każdego dnia.
Ale tak cały czas jest.
Cały czas coś.
I teraz im więcej tego wszystkiego macie, <laughs> tym szansa, że coś się spierdzieli, jest większa. Normalka. Ja jeszcze idę tam szybko.
No, zobaczcie, jak one już, no, w opłakanym stanie są. No masakra. Idziemy za prezesem naszego klubu.
Cholera.
A, tutaj. Co tutaj dobrze się działo chyba, co?
Jeszcze nie wziąłem chyba baterii.
Że ta grzęda tak się...
A wiesz co, nie. Te śruby są beznadziejne.
Nie? Aha.
Te śruby są naprawdę słabe. Nie używajcie do konstrukcji tych wszystkich tanich, takich bardzo, bardzo popularnych firm. Bo
No wiesz, no myśleliśmy, że grzęda, więc bez przesady, nie wiadomo jaki to jest ciężar.
Te śruby tych bardzo popularnych firm są fajne do robienia pewnych rzeczy, ale to, co pracuje, czyli jest dosyć takie, wiecie, pracuje, to one się urywają, one są cholernie sztywne. W nich nie ma elastyczności. I po prostu ona wam... Cholera, no, to też nie to. 15? No jak to co ja mam tam? 20.
A, pokazywaliśmy Wam zawsze kurnik czysty, ale dzisiaj jest dzień porządków. Tak wygląda kurnik brudny. Żeby nie było, że my tylko tutaj Wam przygotowujemy specjalnie do filmu. No tak wygląda. Ale dzisiaj jest dzień porządków.
Tak.
Sobota. Chciałeś powiedzieć, ale śmierdzi? Ech.
Dobra.
Dobra, będą panie zadowolone?
Na razie inna nie pęka. To jest też było z listy do zrobienia. Później tak.
Jeszcze drzwiczki.
Te bramki i no i oczywiście popatrz, ta bramka się cała już rozchodzi.
Ona cała, całkowicie, to leży.
Tutaj, tu też leci, wszystko leci.
O Boże.
Ja nie wiem, czy to da radę w ogóle zlutować.
No trzeba próbować, no bo jak będziemy wchodzić?
Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak to zrobić, bo ona jest...
Takie drzwiczki, ile one kosztują? Bo oczywiście to jest, no, 300 zł takie drzwiczki.
To jest droga rzecz, chyba z 300 zł, czy coś takiego. No, nie jest to takie super tanie.
Ups. No widzicie, całkowicie leży. Wiecie, no próbujemy jeszcze je reanimować, jak da radę, a jak nie, no to będzie trzeba kupić nowe.
No ale popatrz.
Ale ty, ale całkiem solidnie to wygląda, wiesz?
Całkiem, całkiem sensownie. I jeszcze z tej strony to samo zrobię, co z tamtej, tak jak tam zrobiłem.
Tak, tak, tak.
I dwie strony, może nawet lepiej to wyszło niż...
Może się na samym początku wydawało.
No. A wiecie co to było? Że nie naprawiałem odpowiednio wcześnie.
No tak, no ale teraz jest ostatnia reanimacja ich.
Mi się wydaje, że przez to one dostały w tyłek.
Tak, bo może jak te śruby były poluzowane.
Tak, to wszystko inne dostawało wtedy bardziej.
No to widzicie, przyziemni nie są tacy perfekcyjni.
Jak to nie?
<laughs>
<laughs> Mistrzowie druciarstwa. Nie, to już taki jeden jest tu na internecie.
No tak?
<laughs> Druciarz.
Aha, wiem o kim mówisz, no ale nie będziemy tutaj głośno mówić.
Nie, bo się obrazi albo co.
No dokładnie.
Znaczy on, wiesz, no ale o sobie można mówić jak się chce.
Tak.
Wydawać opinii się nie powinno. <laughs>
<laughs> Ale na swój temat możemy mówić, co my chcemy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie no, wiecie co, no ale warto spróbować. Tak samo no, można iść na łatwiznę kupując wszystko. Tak jak teraz jest, czy z butami, jak kiedyś się chodziło do szewca i jednak te buty się chodziło, reperowało, szanowało je, bo nie było tyle tego. A teraz no nastał dobrobyt i każdy oczywiście sezon, nie, nawet nie sezon. Pamiętam, jak kiedyś miałam buty, to chodziło się w nich aż do zdarcia. A teraz to od wyboru do koloru, bo pasują, nie pasują do tego, bo to trzeba no jakoś...
Popatrzcie, myśmy kiedyś z Klaudią o tym rozmawiali, Że popatrzcie, ile czasu tracimy na bzdury.
No. Na bzdury, na...
Na bzdury. Nam powinno być ciepło i sucho. Do tego służą ciuchy, bo my nie dajemy sobie rady w tym środowisku żyć bez ubrania.
Tak.
A jakby poświęcamy... A o czym, dlaczego ja to mówię? Bo nasz procesor, czy nasza głowa ma pewną pojemność. I nie wrzucicie więcej, choćbyście, nie wiem, pękli. To każdy wie, no, że powyżej własnej możliwości nie przeskoczycie. I wrzucamy, a wrzucając sobie takie tyćką rzecz, jak na przykład że muszę posprzątać dom, muszę się umyć, muszę kupić mydło, muszę to, muszę tamto, muszę pójść do fryzjera, muszę poczytać książkę, muszę coś.
Tu z Marcinem się nie zgodzę. Umyć się trzeba.
Ale nie, ale do...
Mydło kupić też trzeba. I od przyziemnych trzeba. <laughs>
Właśnie, widzisz, jak specjalnie układamy ten marketing. <laughs> No nie, ale wiecie, że właśnie jakby cały czas, że coś trzeba, to ten procesor, mimo że to są małe czynności, tak jak ubranie się, no bo przecież bez przesady, chociaż pewnie gwiazdy ubioru to poświęcają temu znacznie więcej czasu, no ale to jest jakiś już dla nas kosmos umysłowy.
No. Nie, to jest inaczej. To jest ich życie.
Tak, to jest ich życie, ale ten procesor jest po prostu zasyfiony.
Po prostu.
Zamiast wziąć i robić rzeczy, które są warte roboty.
No dobrze, czyli to, co ty teraz robisz, to jest warte, tak?
Nie.
No, to na dole śrubka leży.
Warte jest leżenie na brzuchu. Czekaj, a dlaczego to jest tak, jak to jest?
No, poczekaj, bo to musi być... Czekaj.
Ale to się...
Jeszcze do góry, do góry, do góry.
Ja nie wiem, czy ja nie...
Ups! Holender to chyba jeszcze przeplecone powinno być. Czekaj, mam to wpasować?
Czekaj, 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 bo może wiesz co, bo może to się nada, bo może to się tylko rozkręciło. Rozkręciło się tylko.
Super, to jedno z głowy.
No.
Dobra, a tutaj, tu masz śrubę ułamaną i ta śruba jest za krótka.
Wiem, to muszę... Wiem, to już muszę... To już tam się nie zrobi, tam muszę zrobić.
Tak. Ale my jesteśmy super gościnni.
No co?
Czuj się jak u siebie.
No, tak jest najlepiej. Ja muszę to zrobić, bo mi już to od kilku dni chodzi po głowie.
Przyziemni wzięli, wpuścili ludzi do siebie i ich olali, no.
No.
<laughs> Nie, ale to mamy takich zaufanych, że powiedzieliśmy sobie, niech się czują jak u siebie i tak robią. Tacy ludzie są najfajniejsi, że nie trzeba koło nich skakać. No.